Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj opowiem Wam o książce, która trochę mnie zniszczyła emocjonalnie. Niewidzialni, autora którego nazwiska raczej nie jestem w stanie <laughs> wymówić i jeżeli, od razu disclaimer, jeżeli przekręcę jakiekolwiek imię czy nazwę w tym filmie, to wybaczcie, ale nie operuję językiem odpowiednio. Także przejdźmy do treści może właściwej. Niewidzialni. Bez przedłużania, streszczenie, moi drodzy, to jest opowieść o, dosyć krótka tak swoją drogą, ale bardzo treściwa, o zaledwie 24-letnim Arsimie, który studiuje w Kosowie. W sumie to urodził się w Kosowie również, mieszka tam. Ma równie młodą żonę, ale tak jakby pewnego dnia poznaje w kawiarni Milosza, chłopaka mniej więcej w swoim wieku, w którym się zadłuża. No i jego życie troszeczkę się obraca, troszeczkę, znaczy bardzo się obraca od takiej codziennej rutyny, czy ja mam dobre światło? Uczucia mącą mu w głowie, ale tak naprawdę to dopiero wstęp do całej tej historii, ponieważ w momencie, w którym uważa, że jest okej, że układa mu się z Miloszem, że wszystko jest bardzo ładnie, pięknie i przyjemnie i zaniedbuje jednocześnie swoją żonę, to okazuje się, że jego żona jest w ciąży. Krótko potem, ponieważ akcję mamy w 95 zaczynającą się i trwającą do około 2004-2005 roku, krótko po wydarzeniach, które w życiu osobistym Arsima troszkę mieszają, przychodzi do Kosowa wojna i Arsim razem ze swoją żoną Aisze i ze swoim jednym dzieckiem i drugim w drodze muszą wyjechać, znaczy uciekają po prostu do innego kraju, uciekają do Bułgarii i tam też dzieje się część fabuły. Nie będę zdradzać całości tej książki, mimo tego, że ona już jakby trochę czasu temu wyszła u nas rok temu, ale ciągle, jeżeli uda mi się Was zainteresować, to wolałabym nie zdradzać wszystkich szczegółów. Na pewno taki bardzo krótki i dosyć powierzchowny opis tego, co się tam dzieje, jest odpowiednim streszczeniem na tyle bezspoilerowym, żeby zacząć rozmowę na temat tej książki. Natomiast jeżeli byście czytali blurb, to jest tam trochę więcej szczegółów. I ja z jednej strony się cieszę, że go nie czytałam, z drugiej niekoniecznie się cieszę, że go nie czytałam, ponieważ po pierwsze właśnie jest więcej szczegółów, więc tam tak na dobrą sprawę to większość książki jest opowiedziana w blurbie. Z drugiej strony dlaczego się nie cieszę, że tego nie przeczytałam? Dlatego, że oczekiwałam, spodziewałam się po tej książce czegoś zupełnie innego. Została mi ona polecona jakiś czas temu z informacją, słuchaj, to jest queerowa historia, bierz to, czytaj, jest naprawdę świetna. No i tak, świetna jest, owszem, natomiast spodziewałam się czegoś o wiele lżejszego <laughs> przede wszystkim. Ponieważ Niewidzialni są niesamowicie trudną powieścią pod kątem emocjonalnym. W takim sensie, że mamy tam niesamowicie dużo triggerujących rzeczy. Zaczynając od przemocy domowej, kończąc na chorobliwym egoizmie, egocentryzmie. Czy to jest trigger warning? W moim słowniku chyba tak. W każdym razie jest tu bardzo dużo rzeczy, które wpływają mocno na czytelnika, mimo tego, że książka ma około 200 stron, więc teoretycznie nie ma tam zbyt wiele. No więc przejdźmy trochę głębiej. Postaram się tutaj nie wchodzić w jakieś potężne spoilery, żeby ta recenzja jednak pozostała takim w miarę bezspoilerowym tworem. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi całkowicie spoilerowego omówienia, to pojawi się ono również dzisiaj, jak to publikuję, o 20 na kanale Książkowe Pogaduchy, gdzie z Olą sobie omawiamy tę książkę dosyć szczegółowo. Zacznijmy od postaci, moi drodzy, bo to jest chyba coś, co najbardziej uderzyło we mnie. W sensie spodziewałam się, oczywiście spodziewałam się dwójki mężczyzn, którzy się w sobie zakochują jak najbardziej i oczekiwałam tego, owszem, natomiast sposób, w jaki zostali przedstawieni tutaj, to jest coś, czego na co totalnie nie byłam gotowa. Arsim, który jest głównym bohaterem, i ja przysięgam, że skończyłam tę książkę już jakiś czas temu generalnie i przysięgam, że ciągle mam w sobie bardzo mocną, taką kłębiącą się, rosnącą, rozżarzoną nienawiść do tej postaci. Dawno tak bardzo nie lubiłam jakiejś postaci, zwłaszcza głównej postaci. I nie na zasadzie, że ta postać była naiwna, głupia i po prostu nie potrafiła podejmować decyzji na przykład, tylko na zasadzie Arsim jest złym człowiekiem. On jest po prostu złym człowiekiem. To jest postać, która na początku myślicie sobie, okej, próbujecie się utożsamić i jest to postać, która ukrywa swoją seksualność tak naprawdę. Czy w ogóle do końca jest świadoma swojej seksualności? To jest pytanie tak naprawdę, które można by tutaj zadać. Mnie się wydaje, że tak, chociaż na początku może jakieś tam wahanie mogłoby być, natomiast nie jest ono powiedziane wprost. Więc nie wiem, ja bym zakładała, że coś na początku jeszcze się zastanawiał, ale finalnie jednak jeszcze nie przekraczając w sumie drugiego aktu książki, można by śmiało orzec, że tak, Arsim jest gejem schowanym w szafie, w aranżowanym małżeństwie będąc. Ale to nie, znaczy to nie jest nic złego, no nie? Jakby gituwa, fajnie, fajnie, poczytajmy o takiej osobie, jeszcze do tego w naprawdę trudnych czasach, w naprawdę trudnym kraju, tak naprawdę, z bardzo trudną sytuacją <laughs> polityczną. Jak to będzie wyglądać? Jak to ma działać? Jeszcze do tego gość pochodzenia albańskiego zakochuje się w gościu pochodzenia serbskiego, no nie? Więc jakby ten konflikt tutaj jest bardzo mocny. Mimo tego, że staramy się przez treść raczej nie zwracać na niego uwagi. W takim sensie, że oni są świadomi, że no teoretycznie nie powinni żywić do siebie takich uczuć ze względu na to, jakiego są pochodzenia, ale finalnie oboje to olewają i to jest okej, ale za to nie okej, zdecydowanie nie okej jest Arsim, który trochę oszukuje czytelnika. Tak mi się wydaje na początku, że on jest takim, wiecie, takim zwykłym studentem literatury, zdaje się, on chce zostać pisarzem i on jest taką wrażliwą osobą, jest taką emocjonalną osobą, ale jednocześnie jest też stonowany dosyć, tak samo jak jego żona też jest dosyć stonowana, taka spolegliwa i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
A jeszcze, no właśnie, zdaje się, w okolicach drugiego aktu już wychodzi z niego wszystko, co najgorsze, a przynajmniej pierwsze, co najgorsze, czyli właśnie ciągoty do przemocy. Więc jak na moje czytanie, to ta postać została skreślona na samym <laughs> początku. Milosz za to, czyli potencjalny love interest, ja generalnie bardzo polubiłam tę postać i też bardzo dużo płakałam przez tę postać. Jest na pewno tragiczną postacią, tak, powtórzę słowo postać po raz kolejny. Taką, która doświadczyła bardzo dużo bólu, bardzo dużo trudnych sytuacji, bardzo dużo właśnie też przemocy w swoim życiu, w różnym kształcie, w różnych okolicznościach. Więc w momencie, w którym my dostajemy tę opowieść fragmentarycznie dosyć, z mocnymi szczegółami, no to trudno, żeby łzy się na oczy same nie cisnęły. Ja przyznaję, że płakałam kilka razy czytając tę książkę, no i właśnie za każdym razem było to przy takiej, no nie chcę powiedzieć perspektywie, bo o tym zaraz pogadamy. Dobra, roboczo powiedzmy, że przy perspektywie Milosza, ale zaraz pogadamy o formie tej treści i mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Co do reszty postaci, tutaj uważam, że równie tragiczną, ale jednak poniekąd kończącą z happy endem postacią jest Aisha, czyli żona Arsima. Dlaczego happy endem? No to musicie przeczytać, żeby się dowiedzieć. A tragiczna jest zwłaszcza na początku, na zasadzie, znaczy okej, ona po prostu żyje w tym aranżowanym małżeństwie, no trudno, tak wyszło, jej prawa były raczej <laughs> średnie w tamtych czasach, w tamtych okolicznościach, no ale próbuje się dostosować do tej sytuacji, próbuje wyciągnąć z tej sytuacji to, co najlepsze. Walczy, po prostu walczy, ale w kontakcie z Arsimem w sytuacjach, powiedzmy, konfliktowych nie jest w stanie się postawić. Nie jest w stanie też zawalczyć tak typowo o siebie względem niego i jego potrzeb. Raczej, znaczy na początku myślę, możemy postrzegać jako taką bardzo wspierającą żonę, mimo właśnie tego, że no tkwi w wymuszonym małżeństwie, no ale okej. No ale później im dalej w las, tym bardziej jest nam jej szkoda, ze względu na to, co robi główny bohater. Ze względu na to, jak ją traktuje, ze względu na to, jak bardzo mają gdzieś, a później nagle udaje, że mu zależy, ale potem tak naprawdę nie, że mu zależy na niej, tylko zależy mu na niebyciu samym i w sumie to ona tego w sumie denerwuje i on to w sumie nienawidzi jej, nienawidzi swoich dzieci, no ale nie jest sam przynajmniej, prawda? I'm sorry, to jest naprawdę potężny trigger na moje nerwy. Także to są trzy postacie, które wysuwają się na pierwszy plan cały czas. Nie chcę się rozgadywać o Arsimie samym sobie w bezspoilerowej recenzji. Musicie wiedzieć, że po prostu pałam do niego przepotężną nienawiścią i nie widzę w tej postaci absolutnie żadnej cechy, która mogłaby mi powiedzieć: dobra, słuchaj, no on nie jest fajny, w ogóle w sumie nie nadaje się za bardzo do życia w społeczeństwie, no ale jakieś tam czynniki w jego życiu na pewno na to wpłynęły, więc da się to jakoś wyjaśnić. Otóż nie. Jak jesteście na tym kanale już jakiś czas, to wiecie, że bardzo lubimy tutaj złoli. Bardzo lubimy tutaj moralnie szare postacie i bardzo lubimy tutaj wyjaśniać, <laughs> znaczy no lubimy. <laughs> Ja lubię <laughs> wyjaśniać ewentualne powody, dlaczego ktoś jest zły albo i mało moralny. Natomiast w tym przypadku nie ma ni krzty wyjaśnienia na to zachowania i naprawdę dwa słowa, które określają idealnie Arsima, to po prostu zły człowiek. I na tym chciałabym zakończyć, bo zaraz wejdę po prostu w rabbit hole moich uczuć na temat tej postaci i będziemy tu siedzieć do jutra. Milosz, tak jak mówiłam, jest postacią dosyć tragiczną, więc nie będę się już tutaj powtarzać. Natomiast chciałabym zauważyć wspólny punkt sporu, ponieważ wszystkie postacie poboczne cierpią przez działania głównego bohatera. I to, czy te działania są świadome, czy nie, cofnij. Te działania są totalnie świadome. One są totalnie <laughs> świadome, więc przez jego działania cierpi absolutnie każdy, z kim wejdzie w kontakt. Jakby totalnie. To jest taka osoba, która nawet nie tyle, że podchodzi do ciebie i wysysa twoją energię, tylko po prostu podchodzi do ciebie, wysysa twoją energię, sprawia, że czujesz się jak totalne, beznadziejne, nie wiadomo co, i jeszcze do tego później uważa, że to twoja wina. I ty to sobie sam sobie zawiniłeś w sumie. To nie moja wina, ja jestem całkowicie czysty.
Przejdźmy dalej. Powiedziałam, że porozmawiamy o tym, w jaki sposób jest napisana ta książka. No więc chciałabym powiedzieć po pierwsze, że sam sposób napisania jej bardzo gra z czytelnikiem. W sensie główną postacią jest Arsim i to jego oczami widzimy rzeczywistość. Jest to narracja z pierwszej osoby i wydaje mi się, że możemy już po pewnym czasie z łatwością gdzieś tam wyłapać niektóre rzeczy, które mogłyby nam powiedzieć, że Arsim nie jest wiarygodnym narratorem przede wszystkim, więc to już jest jeden trik zastosowany <laughs> tutaj. Po drugie, treść polega na właśnie przedstawieniu jego perspektywy, która jest przerywana co jakiś czas wpisami do pamiętnika albo do dziennika Milosza, w którym on opisuje swoje życie, swoje jakby dosyć bolesne chwile głównie. Głównie po prostu mówi o swojej dosyć tragicznej przeszłości, o tym, co się dzieje, kiedy zostaje rozdzielony z Arsimem, który wyjeżdża właśnie razem ze swoją rodziną do Bułgarii, żeby się schronić przed wojną, a Milosz musi zostać. On zostaje w Prisztinie i dzieją się tam rzeczy, o których jest mu trudno pisać, o których jest mu trudno mówić. Więc my też poznajemy tę historię wojenną dosyć fragmentarycznie, przeplataną właśnie jeszcze z rzeczami z jego dzieciństwa, z uczuciami do Arsima, czasami właśnie, bo w treści czasami pojawia się zwrot do ciebie, no nie? Do ciebie, czy do ciebie czytelniku, czy do ciebie Arsimie, czy do ciebie Miloszu, no nie? I to jest w obu, z tego co pamiętam, to jest w obu narracjach, tak mi się wydaje. Nie podkreślałam tego i tutaj żałuję, bo w sumie jakbym miała to sfotografowane, to byłoby łatwiej. Natomiast na pewno pojawiają się takie zwroty z narracji drugoosobowej, więc możemy też sobie właśnie pomyśleć, że to jest wszystko zapisane z jakąś konkretną intencją do jakiejś konkretnej osoby. I czy to jest kwestia tego, że narrator jakby z rozmysłem zwraca się do czytelnika, który ma się utożsamiać z tą drugą stroną, z tym odbiorcą, czy jest to kwestia po prostu takiego przekazania sobie nawzajem historii. Można się nad tym zastanawiać. Ja bardzo nie chcę się utożsamiać, zwłaszcza w fragmentach z wpisów Milosza kierowanych, tak mi się wydaje, do Arsima. Wolałabym się nie utożsamiać z tym głównym <laughs> bohaterem, żeby nie używać gorszych słów tutaj, bo one już padły na podcaście, tak swoją drogą. W każdym razie kwestia tych technikaliów w treści jest dla mnie zastanawiająca, wciągająca, angażująca i wywołująca naprawdę, naprawdę, naprawdę wiele emocji. Jest taka bardzo osobista, daje taką intymną atmosferę i nie chodzi nawet o sam wgląd po prostu w umysł bohatera, tylko w to, że my na to patrzymy, jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tę osobę z takimi zachowaniami, z takimi która podejmuje takie decyzje i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
Ale w tym wszystkim nie bierzemy tego właśnie na zasadzie, że okej, on taki jest i tak wyszło, z tym musimy dealować, albo inaczej, nie zastanawiamy się, dlaczego on taki jest, tylko przynajmniej ja zastanawiałam się, jak można być takim człowiekiem. Fabularnie generalnie dzieje się to dosyć zwięźle, mimo tego, że mamy bardzo długi czas w sumie trwania fabuły, bo zaczynamy w 95, kończymy około 2004 albo 5, nie pamiętam już teraz. Wydaje mi się, że 2005, bo tak, bo przy ostatnich rozdziałach Arsim miał 35 lat, a na początku miał 24, tak? A to nawet 11 lat, to może przy 2006, no nieważne. W każdym razie końcówka lat 90., początek 2000, zamknięte na 200 stronach w sumie nie mamy tutaj takich typowych obrazków bardzo drastycznych z wojny, ale tę wojnę zdecydowanie czuć w treści. Więc uważam, że jest to dosyć pojemnie zrobiony tekst. Bardzo dużo emocji, niesamowicie dużo emocji jest tutaj włożonych, niesamowicie dużo fragmentów, które mają wywoływać emocje. One mają... Jestem przekonana, że kwestia tego, że Arsim jest postacią, którą najchętniej by się po prostu, której najchętniej dałoby się po prostu w twarz i wyrzuciło z balkonu, że to zostało zrobione specjalnie. Że te tak naprawdę negatywne emocje, które cały czas są w tekście i się przewijają i przebierają i wszystko i wpływają na nas, to zostało zrobione specjalnie jak najbardziej, oczywiście, że tak. Natomiast chyba najbardziej cieszy mnie to, że chociaż jedna postać dostała odrobinę lepsze zakończenie. Że gdzieś tam jest ten promyk nadziei na to, że osoby, które rzeczywiście nie robią innym krzywdy i są po prostu dobrymi ludźmi, którzy próbują dbać o innych, dbają o siebie, pracują po prostu na siebie, na swoje cele i tak dalej, i tak dalej, że im się to zwraca w pewnym momencie w odpowiedni sposób. Natomiast osoby, które są absolutnie paskudne, niekoniecznie, chociaż z drugiej strony niekoniecznie jest to przypadek Arsima, bo on się prześlizguje totalnie przez los i jego karą zdecydowanie jest samotność. To jest troszkę spoiler, ale nie będę mówić tutaj dokładnie. W każdym razie kwestia samotności i kwestia bycia samemu, egzystowania samemu, dbania o samego siebie bardzo mocno przebija się przez tę treść i widać, kto radzi sobie z tym, z taką sytuacją, a kto nie. I widać, jakie wartości przez wartości, które panowały w danej kulturze, na danym obszarze, w danym czasie, gdzieś tam się przebijają i pokazują nam taki obrazek, który jest bardzo realny, tak mi się wydaje, który jest mocno rzeczywisty i który my nie podważamy, że ej, no Niekoniecznie mogłoby się to wtedy wydarzyć, bo coś tam, coś tam, jakieś normy społeczne, jakieś zachowania, jakieś sytuacje i tak dalej, tylko raczej kwestia tego, że okej, jestem tam, jestem w tym Kosowie w tych latach 90., widzę, jak to wygląda, jestem w stanie w to na spokojnie uwierzyć. Obrazowy, a mimo to nie ma zbyt wiele obrazowości w samych opisach miejsc. Nie uważam, że jest to potrzebne w tej treści, natomiast tak mi przyszło do głowy, że jest bardzo dużo wyraźnych opisów wielu różnych rzeczy, ale miejsc samych w sobie <laughs> niekoniecznie, w sensie bardziej poruszamy się po odczuciach głównego bohatera niż tego, co on rzeczywiście fizycznie widzi. Czy jest to minus? Nie, ale chciałam o tym powiedzieć tak dla zasady. <laughs> No i co, moi drodzy? Ja generalnie podbijam to, co napisałam na moim Goodreadsie, czyli nienawidzę tej książki w najlepszym możliwym tego słowa znaczeniu. Jest straszna, jest okropna, jest rozwalająca emocjonalnie. Ma w sobie multum postaci, czego główna jest naprawdę paskudna i zła, ale ta treść ze mną zostanie, nie wiem na jak długo, ale na pewno na bardzo długo ze mną zostanie. Ponieważ po pierwsze wywołała emocje, po drugie sprawiła, że pojawiło się naprawdę sporo refleksji z mojej strony podczas czytania i możecie pomyśleć, że, znaczy, no może, no ja mogę pomyśleć, w sumie pomyślałam, że to może być w sumie dosyć zaskakujące, że masz refleksję podczas czytania. <laughs> Ale w momencie, w którym jestem przyzwyczajona do czytania raczej lekkiej literatury, lżejszej literatury na co dzień, to książka, która myślałam, że będzie w miarę lekka, okazała się po prostu takim butem na twarz. Ja jestem generalnie zadowolona z tego, że się wzięłam za tę książkę finalnie, ale oh boy, po prostu jestem zniszczona. <laughs> Totalnie zniszczona potem jestem. Trochę trudno jest mi mówić o niej tak całkiem bezspoilerowo, dlatego myślę, że żeby się tutaj nie zapętlać jakoś bardzo mocno, to po prostu zaproszę Was na podcast, który dzieje się 20 czerwca o godzinie 20 na kanale Książkowe Pogaduchy. Ten film będzie później dostępny i tak dalej, i tak dalej. Będzie to działać tak jak tutaj, tylko tam mówimy już bez zatrzymywania się, bez wstrzymywania się. Wszystko po szczegółach leci, także jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie wpadnijcie. Natomiast ja zostawiam ten film z oceną książki, która jest takim 9,5 10 na 10. Naprawdę mnie poruszyła i jestem naprawdę zadowolona, że ją czytałam. Bardzo na niej płakałam, bardzo dużo na niej myślałam i bardzo dużo też o niej myślę po tym, jak już zdążyłam ją skończyć czytać. I jak już minęło trochę czasu, no bo szczerze mówiąc, ten film nagrywam już troszkę później niż powinnam, a mimo to i tak gdzieś tam w głowie ta akcja się kręci, te relacje, te emocje się kręcą i cały czas próbuję gdzieś tam je rozszyfrować, zastanowić się nad nimi i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że przede wszystkim jest warta przeczytania, oczywiście. Swoją drogą mamy Pride Month, no to jeszcze zdążycie. <laughs> Jeżeli macie miejsce w TBR-ze, to jak najbardziej polecam sięgnąć po Niewidzialnych. Polecam też zwrócić uwagę na wyjaśnienie oryginalnego tytułu, który pojawia się na pierwszych stronach tej książki, bo myślę, że jest to pewnym kluczem do odbioru tej treści, a na pewno mocnym nawiązaniem do tego, co się tam dzieje, co zostaje nam opowiedziane, do różnych wątków pobocznych. No więc tak, moi drodzy, to w takim razie będzie tyle. Szybko, nie? <laughs> Zleciało. <laughs> Jeżeli dotarliście do tego momentu, to bardzo dziękuję. Możecie zostawić komentarz o treści po prostu Niewidzialni. Ja dziękuję moim wspierającym za aktywne wsparcie tego kanału. No i jeżeli czytaliście już Niewidzialnych, to koniecznie dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!